Witam was wszystkich serdecznie i przyszedłem zapytać, jak leci. <laughs> No ostatnio tak właśnie zapytałem znajomego, jak leci, jak tam żyćko leci. A on mówi, no leci no, leci życie i co zrobisz? <laughs> Po prostu leci. I, i to takie było szybkie, a takie mądre i głębokie, bo od razu do mnie przyszła taka myśl do głowy, że, że życie się wydarza i albo to zaakceptujemy, to co się wydarza i będziemy po prostu płynąć jakby z tym, na takim, jak na fali i będziemy akceptować to, co jest i wtedy będzie taki luz, brak oporu, albo będziemy walczyć z życiem i, i cierpieć po prostu, bo jak walczymy, to są napięcia, jak są napięcia, to są bóle i, i nie ma uśmiechu, a właśnie jak sobie życie leci i my pozwalamy mu płynąć i sobie po prostu żyjemy <laughs> na luzie, to, to jest fajnie, bo wtedy jest przepływ tej energii i, i jest radość i wtedy pojawia się też mądrość i poznanie i miłość. Więc pamiętajcie, że życie se po prostu leci i to też jest właśnie medytacja, to jest nauka odpuszczania i po prostu bycia życiem, bycia jakby takim trochę obserwatorem, ale który również też czynnie bierze udział, bo już o tym kiedyś mówiłem, albo właśnie mówiłem, bardziej to obserwowałem, bo tak jak ja teraz do was mówię, to jeszcze parę sekund temu nie wiedziałem, o czym będę mówił, ale po prostu zacząłem mówić i, i mówię i ja obserwuję teraz ten proces tak samo jak ty obserwujesz. Ja obserwuję siebie od wewnątrz, ty obserwujesz mnie od we- zewnątrz i, i to się wydarza po prostu, ta chwila się wydarza i jesteśmy jej częścią po prostu i jej doświadczamy wspólnie i nie ma tutaj żadnych oporów i żadnych barier i dzięki temu ta chwila jest piękna i, i radosna. Mm. No i, i to jest też cudowne, bo jeżeli odpuścimy i właśnie pozwolimy temu życiu płynąć i, i kierować też nas, bo jeżeli właśnie odpuścimy, to w naszym życiu będzie nas kierować ta intuicja i takie nasze wybory nie będą jakieś analizowane mocno, tylko bardziej e, będziemy czuć, co jest dobre, a co nie dla nas. I, i wtedy zobaczymy, to jest piękne, że, że wszystko będzie się układać i, I wow, i to się po prostu wydarza magia i życie jest cudowne. <laughs> I proste, i proste. Właśnie jak puścimy tą kontrolę, nie będziemy chcieli kontrolować tego życia, żeby wszystko było po naszemu i w ogóle, to wtedy właśnie jest proste i piękne. No ale właśnie, żeby odpuścić, to e, nie wystarczy chcieć odpuścić, tylko fajnie pomaga na odpuszczenie ruch, aktywność fizyczna, bo dużo takich mm, traum, blokad energetycznych, które trzymają nas w napięciu i nie pozwalają tej energii, temu życiu płynąć, siedzą w naszym ciele właśnie. I żeby to odblokować, to ruch, yoga, czy whatever jaki, to mega to nas właśnie odblokowuje, pomaga płynąć energii. Oraz też drugą taką fajną mm, techniką, która pomoże nam odpuścić i być po prostu wolnym przepływem energetycznym, <laughs> to jest oddech. I jeżeli sobie właśnie bierzemy na przykład świadomy oddech, taki głęboki, powolny, powoli i tak sobie oddychamy na przykład dłużej, to, to też całe ciało tu nas puszcza. Czy jakieś e, są fajne oddechy Wim Hofa na przykład, czy dużo innych rodzajów e, oddechów. Tego jest naprawdę dużo. Chcieć to móc, wszystko jest dostępne w internetach kochanych, ale też zwykła medytacja, przebywanie w naturze, tutaj też wszystko odpuszcza, bo w naturze nie ma miejsca na analizowanie wszystkiego, bo tu za dużo się dzieje, tutaj jest wszędzie śmierć na ziemi, tutaj coś rośnie, tutaj coś umiera, tutaj coś rośnie, to są ptaczki, robaczki i się dzieje po prostu i albo będziesz żył z tym, albo, albo nie wiem co, albo będziesz po prostu spięty, ale tutaj właśnie ta spiętość odchodzi w zapomnienie i człowiek się wyluzow- wyluzowuje. <laughs> Wyluzowuje. Fajne słowo. No i chyba tyle chciałem wam dzisiaj powiedzieć, żeby właśnie płynąć tym życiem, żeby odpuścić, żeby po prostu dać się ponieść chwili teraźniejszej. I tak samo to też, o jeszcze tak wspomnę tylko, bo to dzisiaj do mnie przyszło przy medytacji, jak właśnie medytujemy sobie, obserwujemy swoje myśli, to jak nabieramy do nich dystansu, to one, widzimy, one sobie płyną jak rzeka i pojawiają się, a my jesteśmy obok i obserwujemy. I wszystko, mm, każdy dźwięk na zewnątrz, tak samo każdą myśl, każdą emocję możemy obserwować i się od niej oddalić, jakby stanąć z boku niej i się z nią nie identyfikować. Dzięki temu mamy dystans do życia i dzięki temu To życie jest takie płynne i leciutkie, jak piórko. <laughs> Wspaniałego dnia wam życzę. Przesyłam dużo pozytywnej energii. Dbajcie o siebie, medytujcie i chodźcie do lasów, zdrowo się odżywiajcie, uprawiajcie sport, a wtedy wasze życie będzie cudowną przygodą z ogromną ilością radości i miłości. Oh yeah. Peace and love. Na razie.